Cześć wszystkim, wiemy, kto będzie numerem jeden, jeśli chodzi o reprezentację Polski w bramce. Będzie to Wojtek Szczęsny. Dzisiaj przedstawię hierarchię, jeśli chodzi o bramkarzy w reprezentacji Polski oraz jak to będzie wyglądało, tak? No bo to będzie system zmianowy, ale praktycznie decyzję podjął tutaj Jerzy Brzęczek. O tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Jerzy Brzęczek podjął decyzję co do bramkarzy. On mówi od samego początku tak, że pół roku będzie bronił jeden bramkarz, pół roku będzie drugi bronił bramkarz. Od razu trzeba powiedzieć, że mamy świetnych bramkarzy, tak? Nie ma tutaj problemu, jeśli chodzi o Fabiańskiego czy Szczęsnego. Jest to wybór między najlepszymi praktycznie bramkarzami, więc no nie można powiedzieć, że jeżeli Szczęsny będzie bronił, no to Fabiański jak będzie siedział na ławce, to znaczy, że jest gorszy, tak? Po prostu taką podjął decyzję, obaj są w świetnej dyspozycji. Natomiast tutaj jest ciekawa sytuacja, ponieważ bramkarza jakby na najbliższe pół roku, tak? Najbliższe sześć miesięcy. I teraz tak, tym bramkarzem właśnie jeśli chodzi o bramkę reprezentacji Polski będzie tutaj Szczęsny. On będzie bramkarzem przez najbliższe mecze, czyli z Austrią, Łotwą, Macedonią i Izraelem. Z Austrią dwudziestego pierwszego marca, Łotwą dwudziestego czwartego marca, Macedonią siódmego czerwca, Izraelem dziesiątego czerwca. Tak tutaj właśnie powiedział selekcjoner, że tak to będzie wyglądało. Trzecim bramkarzem będzie Łukasz Skorupski, tak? W drugim bramkarzem oczywiście Łukasz Fabiański. No oczywiście, no tutaj nie ma wątpliwości, tak? Fabiański bardzo dobrze broni, jeśli chodzi o West Ham United, natomiast Szczęsny na dzień dzisiejszy występuje w lepszej klasie rozgrywkowej, tak? Występuje w Lidze Mistrzów. Kto wie, czy czasem nie zdobędzie Ligi Mistrzów, no życzę mu tego oczywiście. Już teraz praktycznie występuje z Juventusem, jest w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, więc bardzo wysoko, więc to by było tak naprawdę dziwne, tak, gdyby trener posadził go na ławce rezerwowych, tak, no musi praktycznie występować w bramce, jeśli jest w świetnej dyspozycji, jego drużyna występuje w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Oczywiście jest to duża zasługa Ronaldo, tak, natomiast Wojtek Szczęsny ma bardzo dobry bilans, jeśli chodzi o tutaj gole, tak, mało puszcza bramek w, w Juventusie. Praktycznie Juve w tym sezonie w Serie A straciło dziewiętnaście goli. Co ciekawe, Wojtek Szczęsny jak przyjechał na reprezentację, to w poniedziałek przyjechał, praktycznie w niedzielę miał mecz jeszcze tutaj, Juventus grał mecz i przegrali ten mecz dwa do zera, natomiast Wojtek w tym właśnie meczu nie bronił, także te dwie bramki puścił inny bramkarz Juventusu. Także sytuacja praktycznie jest jasna, tak, jeśli chodzi o bramkarzy reprezentacji Polski. Pierwszy numerem jeden przez najbliższe mecze będzie Wojtek Szczęsny, potem ta sytuacja, potem decyzję podejmie tak naprawdę trener, tak? To nie jest powiedziane, że teraz Wojtek Szczęsny, a później Fabiański, bo może się coś zmienić, może być kontuzja. Na razie tym bramkarzem numer jeden jest po prostu Wojtek Szczęsny. Ja uważam, że to jest bardzo dobra decyzja, no bo jednak nie ma co się oszukiwać, tak, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, jest to, jest to najwyższa klasa rozgrywkowa.
jeśli chodzi o, o mecze, tak? To tak samo jak Mistrzostwa Świata, no to dla reprezentacji jest to najwyższa praktycznie ranga, to tak samo tutaj Liga Mistrzów, no byłoby to absurdem, tak? Jeżeli Wojtek Szczęsny byłby w półfinale czy finale Ligi Mistrzów, a nie broniłby w reprezentacji Polski, tak? Zwłaszcza że prezentuje bardzo dobry poziom. Oczywiście Fabiański to też jest zasłużony dobry bramkarz, ma świetne statystyki, jeśli chodzi o West Ham United, świetnie broni. Wcześniej nawet, zanim przyszedł do West Ham United, jego drużyna dużo przegrywała meczów, tak, ale mimo wszystko, jeśli podliczy się interwencję tutaj bramkarza, to miał bardzo dobre statystyki, ma swoją jakość, ma swoją markę, także jeśli chodzi o kwestię bramkarzy, to nie ma tutaj żadnego problemu. Gorzej jak ci tych bramkarzy zabraknie, tak, jak nie będzie Fabiańskiego czy Szczęsnego, no bo potem jest Skorupski, tak, Skorupski, który na szczęście występuje, tak, występuje w Bolonii, także tak będzie wyglądała właśnie ta hierarchia, jeśli chodzi o, jeśli chodzi właśnie o bramkarzy. No tutaj to też pomaga jakby bramkarzowi, tak, no bo Liga Mistrzów, no to rywalizuje z najlepszymi praktycznie zawodnikami, a ci zawodnicy potem będą występować w poszczególnych reprezentacjach. No to tutaj mamy przeciwników, tak, no Wojtek Szczęsny, zaraz wam powiem dokładnie tutaj, no będzie na mecze z Austrią, będzie na mecze z Łotwą, z Macedonią, a także z Izraelem, tak. No może Macedonia to nie będzie, Izrael to nie będzie jakiś taki wymagający przeciwnik, tak, pod względem bramkarskim, tak, bo piłkarsko na pewno. Natomiast no, w Austrii będzie wielu piłkarzy, tak, z którymi tutaj Wojtek miał styczność, chociaż oni grają w Bundeslidze, tak, no ale jednak to są po prostu piłkarze, którzy występowali czy w Lidze Mistrzów, czy po prostu w europejskich rozgrywkach, więc rzeczywiście no, Juventus nie tylko ma szansę na to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów, ale też po prostu tutaj mistrzostwo w swoim kraju, tak, praktycznie blisko jest tego, żeby zdobyć kolejne mistrzostwo kraju Juventus, tak, no to jest tak samo jak P S G jest, absolutnie ma przewagę w lidze francuskiej, demoluje praktycznie przeciwników, a tak samo Juventus, może nie aż taką dużą ma przewagę, ale rzeczywiście jest duża różnica, tak, duża różnica, jeśli chodzi o Juventus. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. No oczywiście niektórzy mówią tak, no ale często jakby się faworyzuje Wojtka Szczęsnego, Łukasz Fabiański jest w tyle, a potem jak przychodzi co do czego, albo ciężkie czasy, to Łukasz Fabiański wychodzi, tak, broni świetnie i ratuje tutaj skórę reprezentacji Polski. Oczywiście, tak, no, nikt nie ma pretensji, zresztą ta informacja, najpierw tutaj selekcjoner przedstawi tą informację samym zainteresowanym bramkarzom, a później ta informacja trafia do opinii publicznej, tak więc bramkarze, jeżeli mają jakieś pretensje, mogą od razu je przedstawić tutaj selekcjonerowi, ale myślę, że no to są na tyle doświadczeni zawodnicy, piłkarze, tak, że oni nie będą się obrażać, że jeden będzie siedział na ławce rezerwowych, czy drugi, tak? To też nie jest powiedziane, no bo może być jakaś kontuzja, sytuacja nadzwyczajna, także nie jest powiedziane, tak, że żeby po prostu tutaj Łukasz Fabiański na przykład nie wystąpi w tych meczach, tak? Nie wystąpi w tych meczach. Ja powiem szczerze, ja bym był na przykład zwolennikiem takiego modelu, żeby zmieniać tych bramkarzy co mecz, albo w zależności od intensywności, tak? Jeśli chodzi o te mecze. Na przykład tak, wystawiłbym Szczęsnego na mecz z Austrią, Tak, natomiast na mecz tutaj z Łotwą bym wystawił Fabiańskiego, na mecz z Macedonią wystawiłbym znowu Szczęsnego, a na mecz z Izraelem wystawiłbym Fabiańskiego. Nie, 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 nie dlatego, żeby tutaj stosować taką zmienność, tak? Tylko ze względu jakby na intensywność i e, przeciwników, tak, tutaj e, moc, to tak bym wystawił. Chociaż trzeba pamiętać, że to też jest dobre, tak, dobre i niedobre, ponieważ no, dobre jest to, żeby bramkarz grał z obrońcami, żeby oni się dobrze rozumieli, tak, przez jakiś czas. Taka rotacja nie jest zbytnio dobra. Niektórym się wydaje, że no, bramkarz to tam dostosuje się i tak dalej, ale zobaczmy sobie, jak Wojtek Szczęsny pracuje w Juventusie, tam jest duża współpraca z obrońcami, z Chiellinim, Bonuccim, tam jest duża tak naprawdę współpraca z tymi właśnie zawodnikami i to bardzo dużo pomaga, tak, jeśli chodzi o Wojtka Szczęsnego. On ma duże wsparcie, jeśli chodzi o obrońców i obrońcy mają duże wsparcie, jeśli chodzi o bramkarza, tak, bo mogą na siebie liczyć nawzajem. To jest, według mnie Juventus, rzadko który dzisiaj klub gra taką po prostu piłkę właśnie jak Juventus, tak, no w niektórych klubach się robi po prostu rotacja na tej pozycji obrońców, na przykład Bayernie Monachium. Nie do końca to jest dobre, tak, bo oni muszą mieć chemię, muszą, muszą się czuć, rozumieć bramkarze z obrońcami po to, żeby rzeczywiście sobie nie przeszkadzać w tym polu karnym. No i to potem daje, daje radę, tak, oni się świetnie spi- spisują. Także według mnie to jest dobre, tak, żebyśmy grali w jednym systemie, żeby ten bramkarz był numerem jeden. No ale na pewno Fabiański ma ambicje, żeby wystąpić w bramce, tak? Na pewno ma ambicje, żeby grać, żeby występować w reprezentacji, więc trzeba to jakoś pogodzić. Także ten system, no był, tutaj selekcjoner mówi w ten sposób, że on będzie robił taki system półroczny, tak? Że będzie mówił przez pół roku jeden bramkarz, przez pół roku drugi bramkarz. No a to myślę, że wydaje, że to też się zmieni, tak, w zależności od tego, jakie będą, będą mecze też i intensywność tych meczy, czy nie będzie kontuzja, bo może Wojtek Szczęsny przyjechać z kontuzją, tak, no przecież on praktycznie też bardzo dużo gra meczów w Juventusie, chociaż tam Allegri stara się też rotować tymi, tym bramkarzem, tak. Wojtek praktycznie gra wszystkie kluczowe, ciężkie mecze, jeśli chodzi o Juventus, Ligę Mistrzów, e, tak, czy Mistrzostwo Włoch. Natomiast e, jeśli chodzi właśnie tutaj o, o pozostałe mecze Serie A, jeżeli są, są to mecze, które nie są tak istotne, no to wtedy Allegri rzeczywiście wprowadza tego drugiego bramkarza, żeby dać odpocząć, tak, Wojtkowi. Także to też jest dobra sprawa, no ale też drugi bramkarz musi grać, bo na wszelki wypadek coś się stanie, musi mieć tutaj, tak, wiedzieć tak naprawdę tą współpracę z obrońcami, nie może wejść praktycznie w nową sytuację. Także to, to jest według mnie bardzo dobra sytuacja. Oczywiście jeśli chodzi o takich bramkarzy, to tą informację pierwszą podał Przegląd Sportowy, także to właśnie Wojtek Szczęsny będzie tym bramkarzem numer jeden, tak, numer jeden. Ale Łukasz Fabiański też się świetnie prezentuje, tylko niektórzy mówią tak, że Łukasz Fabiański no ma już praktycznie tam trzydzieści cztery lata, tak, trzydzieści trzy czy trzydzieści cztery lata, no to powinien dograć jeszcze rok czy dwa lata, bo przecież Wojtek Szczęsny jeszcze przez długie lata będzie podstawowym bramkarzem reprezentacji Polski. No oczywiście jest to argument na pewno, tak, w jakimś stopniu za.
Fabiański dalej świetną prezentuje formę. Według mnie to on spokojnie będzie mógł grać do czterdziestego roku życia, tak? Nawet jeżeli nie będzie już grał w lidze angielskiej, no to spokojnie znajdzie sobie miejsce czy w lidze chińskiej, czy w jakimś innym topowym klubie jako drugi bramkarz zmiennik, także nie ma tutaj większej, większego problemu. Chociaż wszyscy mówią, że nie ma dużego problemu, bo to jest wybór między jednym a drugim bramkarzem, ale tak mówię, no nie do końca to jest tak, żeby rotować, tak? Byli tak tacy selekcjonerzy, którzy no jedną połówkę wprowadzali jednego bramkarza, drugą połówkę drugiego bramkarza. To też potrzeba jest po prostu tutaj, tak powiedziałem, dobre zrozumienie z obrońcami, a ci obrońcy też wypadają, nie zawsze są ci sami podstawowi obrońcy, tak? Może Glik jest takim podstawowym zawodnikiem przez wiele czasu, co występuje w reprezentacji, natomiast no też ta wypada, więc ta, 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 ta współpraca musi być dobra. To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.